Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, 10 lipca, pora co nieco zaktualizować. Moi drodzy, serdecznie dziękuję za życzenia odnośnie udanego urlopu, bardzo serdecznie dziękuję. Oczywiście ostatnie nagranie, urlopik potrwa półtora tygodnia, więc szybciutko zleci. Moi drodzy, co dzisiaj bierzemy sobie na warsztat? Dzisiaj te pierwsze trójki, o których Wam mówiłem, więc na to zwróćcie uwagę, bo po tych trójkach albo jest duże ryzyko spadków, prawda? Więc o tych trójkach sobie dzisiaj powiemy. Na tapetę bierzemy, czy też na warsztat bierzemy W, ZRO, AEVO, SUI, ENA. Oczywiście, moi drodzy, dużo żeście dali tych propozycji, no ale ja wszystkiego nie dam rady, prawda? Więc biorę to, co najczęściej się powtarza i najwięcej ma łapeczek. Tutaj taki komentarz z ostatniej chwili, co w przypadku konfliktu, jeśli się powiększy lub jeśli kraje BRICS zaczną sprzedawać swoje aktywa dolarowe, wtedy krypto zgaśnie. Nie wiem, czy zgaśnie, nie wiem, co będzie, nie interesuje mnie to. Pamiętajcie, że krypto to nie bezpieczna przystań, prawda? Czyli musisz się jakby decydować, godzić, że różnie może być. Po to jest zabezpieczenie, po to są strategie, po to jest wiele innych rzeczy, których używamy na rynku, żeby się tym po prostu nie przejmować. Dobra, moi drodzy, przechodzimy do wykresów. Ale zanim zaczniemy, to zapraszam Cię serdecznie na kurs CAT Pro, gdzie nauczę Cię m.in. od A do Z analizować, czyli strefy popytowe, podażowe, to będziesz umieć. Nauczę Cię strategii krypto, czyli m.in. HP 5015, tak żebyś nie musiał się zastanawiać, co robić na rynku. Nauczę Cię również planować na rynku. Nauczę Cię zarządzać kapitałem, tak żebyś mógł swobodnie wykorzystywać swój kapitał, aby przynosił on jak najlepsze rezultaty. Bonusowo dostajesz ode mnie dostęp do KS-ów, gdzie masz live codziennie o 20 na żywo, masz sytuację live codziennie rano, masz także mój portfel, a w zasadzie to, co prowadzę na grupie, czyli altcoiny od momentu zakupu do momentu sprzedaży. Bez owijania w bawełnę, bez gadania o Lambo, czysta praktyka, którą wykorzystuję na co dzień do handlu. Jeżeli jesteś zainteresowany, link w opisie. A sprawa wygląda następująco, moi drodzy. To, co Wam mówiłem w ostatnich wideo, że potrzeba tej pierwszej trójki i to zawsze musi być, tak? Czyli ogólnie rzecz biorąc, pamiętajcie, że jak są większe korekty, to przeważnie w 95, powiedzmy, procentach przypadku większe korekty są to trójki, prawda? Czyli jakaś pierwsza fala, druga fala, trzecia fala. No i tak samo mamy w tym przypadku, mamy pierwszą dużą falę, drugą falę, no i teraz trwa ta trzecia fala.
No i moi drodzy, trójki są niebezpieczne, bo po trójkach zazwyczaj albo jest kontynuowany trend, albo już nie jest kontynuowany trend, więc to jest taki ważny moment. Z uwagi na to, że BTC nie zaliczył tej głównej strefy większej, bo jakąś tam małą strefę to on tu miał, ale ja nie brałem jej pod uwagę, bo tego nie gram, prawda? Więc jeżeli nie gram, to mnie ona nie interesuje. Nie zaliczył tej głównej strefy, więc po tej pierwszej trójce, jeżeli on się tutaj zatrzyma, oczywiście może być dalej trend kontynuowany. I gdzieś tam korekta po tej trójce wystąpi, więc o tym od razu mówię, że gdzieś tu taka korekta wystąpi. I teraz, moi drodzy, jest dość ważna informacja. Jeżeli to nie będzie trójka, tylko będzie raz, dwa, tu powiedzmy pójdziemy na trzy, zrobimy dużą korektę i dalej będziemy się budować, no to to już nie jest korekta wtedy, tylko to już zaczyna się jakby struktura wzrostowa na aktywie, prawda? Więc tutaj trzeba na to zwrócić uwagę, czy po tej trójce, bo alty też mają trójki, czy po tych trójkach będzie kontynuowany trend. I to jest tak naprawdę najważniejsze, jeżeli ktoś gra strefy, prawda? To jest ważne dla osób, które grają strefy, no bo jakby tutaj te informacje będą. Słuchajcie, ETH, bo tutaj jeszcze ktoś prosił o ETH. Moi drodzy, o ETH wam mówiłem, o tej strefie wam mówiłem i przetestowaliśmy tą strefę i w zasadzie zrobiliśmy na niej, moi drodzy, coś takiego jak podwójne dno, prawda? Czyli podwójne dno to znacie taką prostą formację z analizy technicznej, taką, że tak powiem, najprostszą. No i to podwójne dno jest zasięgiem, moi drodzy, w okolice 5300. W okolice 5300 jest tam strefa popytowa, znaczy podażowa, przepraszam. Więc moi drodzy, jeżeli po pierwszej trójce Bitcoin nie spadnie, to Ethereum obroni jakby tą strefę, ale jeżeli spadnie, to następna strefa to jest 2499. Ja tu gram tego Ethereum, bo wam mówiłem, że z tej strefy będę go grać. To jest 19% niżej, a ile Bitcoinowi brakuje do strefy? 12 i tutaj zrobiłem, a ta strefa jest nieważna, 12. Więc no właśnie, jeżeli Bitcoin zakończy ruch na trójce, no to moi drodzy, Ethereum też mogłoby tutaj jeszcze dotrzeć. Natomiast ja biorę, słuchajcie, tą strefę, tą strefę i tą strefę. To jest dla mnie taka cała strefa do zakupu. To wam mówiłem w poprzednim wideo i tak też robię, prawda? No bo na Ethereum, no Ethereum jeszcze ATH nie przebił, moi drodzy, <laughs> więc kurczę, wypadałoby chociaż ATH zrobić. Lecimy do W. Jeżeli chodzi o W, moi drodzy, no to miałem na W takie dwie strefy, tak naprawdę. Chyba też wam o nich mówiłem, bo w sumie zawsze się powtarzają te monety. Tutaj właśnie jeszcze patrzę, no to W, tak, była ta strefa, moi drodzy, ona dokładnie była
Korektę i nie
27,1, czyli było mówione o tej strefie, bo już myślałem, że nie mówiłem, okej. Było mówione, to było 2 tygodnie temu tak naprawdę, więc to była pierwsza strefa i teraz zobaczcie na to. Raz, dwa, trzy. Może czekajcie, może ja będę, znaczy nie wiem, czy będzie to widać. Dobrze.
No właśnie, jeżeli mówimy o tych większych korektach, to zobaczcie, pierwszy impuls, drugi impuls szukający dołka, trzeci impuls wybijający. I to jest typowa korekta ABC. Tutaj tego nie możemy nazwać korekty, bo między szczytem a dołkiem to jest po prostu impuls, który trwał, prawda? Więc zobaczcie, ABC jest, trójkowa fala. No i teraz ważne, czy, znaczy ważne teraz na Bitcoinie oczywiście, czy właśnie po tych trójkach będą spadki, czy zbuduje się coś więcej niż 3. Dobra. I teraz tak, mamy pierwszą strefę obronioną, ale tylko trójką. I teraz mamy kolejną strefę, czyli 2706. I teraz, moi drodzy, to ta strefa już dla mnie jest dołek, prawda? Czyli co by się nie działo, nawet jakby Bitcoin spadał jeszcze niżej, no to ta strefa ma 40%, więc ona i tak czy siak jest tutaj dobrym jakby takim miejscem do uklepania dna, prawda? Więc tutaj na W, no można powiedzieć, że strefa zaliczona. Tylko pytanie, co po tych trójkach będzie, prawda? To jest właśnie ciekawe. Tutaj jeszcze jak się przełączymy na godzinówki, moi drodzy, no to pewnie też wyhaczymy taką trójkę, dokładnie. Więc tutaj zobaczcie, na godzinówkach też właśnie na W buduje się trójka, prawda? I pamiętajcie, że to jest taki ostry trend do góry, a takie trendy długo się nie utrzymują. Wtedy zazwyczaj jest korekta, więc tak jak mówię, ważna jest ta korekta, moi drodzy, jak ona będzie wyglądać po tych trójkach. Lecimy do ZRO. ZRO. No właśnie, na ZRO to tak, to jest nowa moneta, więc nie bardzo jest tutaj jak to analizować, natomiast na grupie myśmy zaczęli grać to w tym momencie, prawda? Czyli no, taki ładny już wzrost tak naprawdę, bo to jest okolice 48% i tu niestety nie wiem, czy to będzie, słuchajcie, pompować, czy co to będzie robić, bo to jeszcze nie ma wykresu na ZRO. Więc na chwilę obecną jest zajęta pozycja, jeżeli spadnie, no to trzeba będzie szukać innej pozycji, ale po tym, co się tu wyrysuje, będzie można już coś przeanalizować. Na chwilę obecną nie da się przeanalizować, ponieważ no jest to pierwszy impuls tak naprawdę, z którego dopiero będziemy analizować, prawda? Więc tutaj ZRO tak wygląda. A AEVO, moi drodzy, też strefa 300, to jest 50, więc taką strefę mieliśmy. Była tu strefa ta wcześniej, o której wam mówiłem, niestety nie obroniła. Znaczy ona zareagowała tutaj, powiedzmy, na chwilę, bo ktoś tutaj to jakby, nie wiem, podlągował czy cokolwiek innego zrobił, no ale nie obroniła ta strefa, tak? W związku z tym miałem tu przygotowaną strefę 350.
Natomiast o tej strefie na AEVO też Wam mówiłem w sumie 9 dni temu. O, tu mieliśmy tą strefę właśnie 350, to też było 9 dni temu mówione.
Z takich dobrych.
Także jakby co, to wszystko było, moi drodzy. Jakby co, to wszystko było. No właśnie, no i zaliczył ładnie tą strefę. No i zobaczymy, co po trójkach pokaże. Dla mnie osobiście, no fajnie jakby to był dołek już, bo tutaj jest też jakby duże pole. Więc można powiedzieć, że idealnie pozycja zajęta, prawda? Lecimy do SUI, a do Eny. Na Enie, moi drodzy, tu jest trudniejsza sytuacja, bo tak, pierwsza strefa, którą tutaj jakby obserwowałem, no miała reakcję jakąś tam w górę. Druga strefa też miała jakąś tam małą reakcję w górę. Natomiast ta strefa, złota strefa, nie ma żadnej reakcji, znaczy nie było tutaj od razu reakcji w górę, ale jak najbardziej, moi drodzy, jest to poprawne, że ono głęboko spada. To, co wam zawsze mówię, pierwsza fala i druga, która głęboko spada. Natomiast, moi drodzy, to musi też być obronione, bo jak nie, to mam dopiero tutaj strefę na 167, prawda? Czyli jak tutaj tego nie obroni, a na razie broni, bo zobaczcie, jaki tutaj jest mur zrobiony ze świec dziennych. Na razie to obroni, więc no co mogę powiedzieć? No obroni albo nie obroni, prawda? Więc tutaj mogę wam powiedzieć, że N rozgrywam z tej strefy, ale jak nie obroni, no to jest tam strefa niżej, ale to jest cholernie nisko. No bo to by było, moi drodzy, 60% niżej. Więc tutaj wcześniej już nic nie mam tak naprawdę. Więc jak tego nie obroni, no to nie będę tutaj grać N, no bo tu nic nie mam. Dla mnie osobiście nie ma tutaj nic. No i moi drodzy, SUI, o SUI wam mówiłem na live'ie piątkowym w tamtym tygodniu. Był taki live publiczny. Zobaczcie, też mamy tutaj ABC, prawda? Właśnie mamy tą trójkę, na której warto uważać. No i na SUI, no zaliczyliśmy idealnie strefę, więc moi drodzy, gdyby po tych trójkach było przetestowanie, czyli dojście tutaj do strefy, no to jest to dalej jakby atrakcyjne miejsce, prawda? No właśnie, no więc tutaj na SUI tak by się to prezentowało. No i tyle, moi drodzy. Wszystkiego dobrego wam życzę. Spotykamy się za półtora tygodnia w niedzielę tak naprawdę. Życzę wam, jeżeli ktoś wyjeżdża również, bo lipiec to raczej wakacyjny, to życzę wam miłego odpoczynku. Jeżeli pracujecie, no to miłej pracy i spotykamy się, tak jak mówię, w niedzielę za półtora tygodnia. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, hej.